Dziś, 1 listopada, nie wspominamy jednej osoby, jednego świętego, błogosławionego czy kandydata na ołtarze. Tego dnia nie wspominamy jednej osoby, ale całe niebo. Wszystkich tych, którzy zjednoczyli się z Bogiem w miłości. Tych, których znamy, ale również tych, których świadectwo nie zachowało się po dziś dzień. To nie tylko wielcy znani z historii Kościoła, ale też ci cisi, bezimienni, którzy kochali wiernie w codzienności. Matki, ojcowie, zakonnicy, dzieci, ludzie pracy, chorzy, którzy zaufali Bogu do końca swojego czasu. Uroczystość Wszystkich Świętych przypomina nam, że świętość nie jest przywilejem, ale powołaniem. Nie chodzi o heroiczne czyny, ale o miłość przeżywaną każdego dnia. To święto światła. Przypomnienie, że każdy z nas może być odbiciem Bożej obecności tam, gdzie jest postawiony. Czy wierzymy, że świętość jest możliwa także dla nas, tu i teraz, w naszej codzienności?